Dzień dobry, dzień dobry, Dorota Doris Wysocka. Króciusieńko wpadam, żeby zaprosić jeszcze jedną opowieścią na warsztaty, które już za parę dni w Poznaniu. Nie ma wakacji od kreacji, czyli jak płynąć z własną falą. Tak naprawdę nie ma wakacji od wibracji. Krótka historia, jak ją krótko opowiedzieć. Musiałam stanąć do czegoś, co z punktu widzenia fizycznego, z punktu widzenia logicznego, z punktu widzenia yy, możliwości, które znam, było nie do zrobienia. Yy, jedynym moim zadaniem było to, żeby jak najszybciej dostać się z punktu A do punktu B. Natomiast z punktu A do punktu B szłam w jedną stronę yy, trzy i pół godziny, a w drugą miałam tylko i wyłącznie godzinę dwadzieścia. To były jeszcze góry. Wszystko mi podpowiadało, że się nie da, że nie mogę. Przechodziłam stany buntu, nawet złości takiej wewnętrznej, yy, strachu nawet, że za chwilę coś się stanie, że pewnie się potknę, że już nie mogę oddychać, a co jeśli dostanę tam czegoś, ataku astmy albo coś. Cokolwiek. Widziałam, nie chcę opowiadać tej całej historii, chcę tylko opowiedzieć mechanizm, który się tam ukazał, który ukazuje się nam wielokrotnie w życiu, że się nie da, to jest bez sensu i tak się nie uda, to jest nielogiczne. No może gdybym miała nadrobić pół godziny, ale nie dwie i pół. Nie ma takich możliwości. Fizycznie jest to niewykonalne. Yy, najwyżej odpuszczę, a co tam, nie będę się zmagać. Mamy, ile mamy pokus, żeby coś porzucić versus ile mamy w sobie tego mechanizmu, który nie pozwala nam się poddać. To jest jedna rzecz. Jak bardzo sabotujemy to, czego byśmy pragnęli. Jak bardzo nawet nie tyle my, co głowa. Ja zobaczyłam, wow, jak ona nadaje. Czy to mi służy, jak ona nadaje? To, co ona nadaje, czy to jest czymś, co jest dla mnie wkładem, co mi dodaje skrzydeł w tym, w tym, do czego chcę stanąć? Nie, absolutnie nie. To jest jedna rzecz, więc powiedziałam, wow, odsuwam cię, nie służy mi to, słyszę, ale to mi nie służy. A druga rzecz, to jak zanurzałam się w energii, robiąc ten potężny wysiłek, zanurzałam się w energii tego, jak to będzie, kiedy dojdę, jak to będę czuła, co zrobię, kiedy dojdę, co nastąpi, kiedy Zrealizuję to. Jaki będzie ten pierwszy moment? Jak będę odczuwała tą ulgę? Jaka to będzie radość? Co poczuje moje ciało? Co ja poczuję? I cały czas karmiłam się tym. I jest trzeci element. Nie miałam zakleszczenia w tym, że jak się nie uda, to będzie coś strasznego. Czyli robię wszystko, co mogę, jestem na pełnej petardzie, żeby to zrobić. Ale jeżeli się nie uda, będąc na pełnej petardzie, to te, to jest okej. To najwyżej będzie opcja B albo C. Ale na razie się tym nie zajmuję. Na razie robię całą naprzód, żeby było tak, jak pragnę. Długa jest ta historia i ona takie ma swoje zwroty i dramaty. E, koniec końców tylko powiedzieć, że zrobiłam to na ostatniej prostej, na dosłownie, to jest tak jakby, i to było tak było dosłownie, świat zamykał, wszechświat się zamykał za mną tuż po tym, jak dotarłam. Gdybym była pół minuty później, nie dałabym rady już, nie zdążyłabym na to, na co, na co tak pędziłam. O tych i innych elementach składowych, dosłownie jakbyśmy mieli przepis na, będę mówiła na tych warsztatach. To nie dotyczy tylko niezwykłych historii, to dotyczy naszej, naszej codzienności. Jak kreować, jaką wibracją być, co wybierać, a czego nie wybierać, żeby ziściło się to, czego pragniemy. Głowa w tym nie pomaga. Jak to robić? Dosłownie przepisy na to, żeby przyzwolić wszechświatowi, żeby spiskował na naszą korzyść, bo on spiskuje, on nie ma zdania, ale żeby przyzwolić sobie to otrzymać. Zapraszam z całego serca. Poznań, dziewiątego czerwca, czyli niedziela, e, czyli już za parę dni. Dorota Doris Wysocka. Możesz też dołączyć online. Może i ciebie tam zobaczę. Zbiera się całkiem fajna grupa fenomenalnych osób.